A było tak, niedaleczko, właśnie tutaj nad rzeczką, mieszkała wdowa z córeczką. Córeczka, chociaż mała, swej matce pomagała. Zamiatała podłogę, pelła grządki ubogie, chrust zbierała też czasem, bo mieszkały pod lasem. Niosła proso dla kurek, a zwała się po prostu Czerwony Kapturek. Widziano ją bowiem nierzadko, jak krzątała się przed chatką w ogródku i na podwórku w czerwonym kapturku. Tak się zwała, jak się zwała. Często w niebo spoglądała. W modre niebo, kędy ptaki szybowały pośród chmurek. Teraz wiecie, kto to taki czerwony kapturek.
Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek to ja, zwę się tak. Mam warkoczyk, modre oczy, buzię mam jak tak. Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek to ja, zwę się tak. W tej chatce przy mamie mój cały świat, nie psocę, nie kłamię, a mam 7 lat. Nie znam troski, śpiewam piosenki, kocham każdy kwiat. Pobiegnę na wzgórek, a las mi gra. Czerwony kapturek to ja, właśnie ja.
W lesie, stąd chyba z milę, a może nawet nie tyle, mieszkała babcia czerwonego kapturka. Zbierała lecznicze zioła rosnące dookoła. Miała oswojonego dzięcioła, jeża i wiewiórkę, a bardzo się kochały z czerwonym kapturkiem. Pewnego ranka matka rzekła do czerwonego kapturka.
Kapturku, kapturku. Babcia ma gorączkę, leży w łóżku słaba i chora. W koszyczku masz placuszek z rodzynkami, cytrynkę, syropek z malin na kaszel. Proszę, zanieś to babuni, na pewno się ucieszy z twojej wizyty. I pamiętaj, idź prosto przez las, nie zbaczaj z drogi, przyrzekasz?
Dobrze, mamusiu, zrobię, zechcesz?
Biegnie czerwony kapturek, jak przykazała matka. Nie zbiera ptasich piórek, nie zrywa nawet kwiatka. Tu strumień, tam pagórek, a w środku ścieżka gładka. Biegnie czerwony kapturek tak, jak prowadzi dróżka. Na drzewie jemiołuszka śpiewa głosikiem cienkim swoje leśne piosenki. Gil, siedząc na jednej z osik, też pragnął zaśpiewać cosik i dźwięcznie wytężył głosik.
Cześć, strachu na wróble. Jak się straszy?
Wróble, kapturku, mnie się nie boją, choć krzyczę na nie, a sio wynocha. Buszują w zbożu, dwoją się, troją, lecz co ja mam zrobić? Przecież ja je kocham.
Jesteś jedynym strachem o dobrym sercu i za to cię lubię. Ja idę do babci. Babcia leży chora i czeka na mnie.
Życzę jej szybkiego powrotu do zdrowia.
Dziękuję.
W podskokach poprzez las do babci śpieszy kapturek, uśmiecha się cały czas do słonka i do chmurek. Czerwony kapturek, wesoły kapturek, pozdrawia cały świat.
O, zajączek! Jak się masz, zajączku?
Nie widziałeś, kapturku, rudego lisa? Ledwie mu uspiałem, jeszcze teraz czuję, jak serce mi bije. Przepraszam, że z tobą nie porozmawiam, ale muszę uciekać. Pewnie lis jest tuż tuż.
Miłe z niego zwierzątko, tylko troszkę płochliwe. Któż to widział tak się bać? <laughs>
Wtem, kiedy śpiew gila milkł, zatrzeszczał w pobliżu krzak. Wilczy chwiał, zatrzeszczał krzak. I zza krzaka wychylił się wilk i odezwał się basem tak.
Witam cię, mój prześliczny czerwony kapturku. Nie bój się moich ząbków ani pazurków. Oczernili mnie ludzie przed tobą, a ja jestem niewinną osobą. Ja pochodzę z takich wilków, co nie krzywdzą nawet motylków. Mięsa po prostu nie trawię, bo przystaję na jagodach i na trawie. A to, co ludzie gadają na mój temat, to plotki. Chodź, pobawię się z tobą w kotki, albo w łaskotki, albo w koci koci łapci.
Panie wilku, ja idę do babci. Babcia leży sama i czeka od rana.
A gdzie mieszka babunia kochana?
Za polaną przy siódmym pagórku.
To śpiesz się, czerwony kapturku.
Babcia czeka od godzin kilku. Muszę już iść. Pa, pa, panie wilku.
Biegnie czerwony kapturek, biegnie prosto przed siebie, nie ogląda jaszczurek ani chmurek na niebie. Nóżkami szybko drepce do babci, co w izdebce na przyjście wnuczki czeka. Wilk spoglądał z daleka. Pozostał jeszcze z minutę i popędził na przełaj skrótem. Popędził przez ostępy złowrogi i podstępny. Mknął szybko borem lasem, tak podśpiewując basem.
Wlazł wnuka i kapturka sprytnie zmylę, bo mu łapkę złapie babkę już za chwilę. Gdy w brzuchu burczy, dostaje kurczy i je wszystko, że aż furczy, taki ze mnie wilk. Moim wnukom dzisiaj srogą dam nauczkę, bo ma chrapkę i na babkę, i na wnuczkę. Gdy w brzuchu burczy, dostaje kurczy i je wszystko, że aż furczy. Taki ze mnie wilk.
Zaszumiały drzewa żałośnie, zatrzęsły się dębowe żołędzie, zaterkotał derkacz na sośnie. Co to będzie? Ojej, co to będzie? Co to będzie, czerwony kapturku? A wilk stanął przy siódmym pagórku, podwinął pod siebie ogon, rozejrzał się, czy nie ma nikogo i do babci w okienko zapukał.
Napotkała myśliweczka, nie napotkała gajowego. Bardzo świat. Kto to puka? Czego szuka?
To ja, babuniu kochana, czerwony kapturek.
Masz jakiś zmieniony głos.
Mam chrypkę.
Nie dojrzałam cię przez szybkę. Podejdź do okna.
Biegłam borem lasem, przysłała mnie mama z lekarstwami.
Pociąg.
Puść, babuniu kochana.
Pociąg za kozią nóżkę. To puści rygiel.
Och, jaka jestem już zmęczona, ale chatka babuni już niedaleko. Już lecę, babuniu!
Brzuch mam pusty po takiej strawie. Przyjdzie wnuczka, to sobie doprawię. Ale zanim ten ptaszek to sfrunie, przeobrazić się muszę w babunię. Włożę czepek na głowę.
Okulary. Piżama gdzie? O, jest. Gotowe. Teraz lustereczko. Wykapana babunia. No to dobra to. Wilk teraz pod wyżynę. Schowie pazurek, bo zaraz wsiedzie czerwony kapturek.
Bo pięknie nad las mi gra, czerwony kapturek to ja, właśnie ja.
O, już chatka babuni. Ciekawe, co się u niej dzieje. Na pewno się ucieszy. Puk, puk!
Kto tam?
To ja, czerwony kapturek. Przybiegłam borem i lasem tu sama. Przysłała mnie mama.
Wejdź, kochana.
Już idę, już lecę. Babciu, może zapalę świecę?
Nie, ja wolę, kiedy jest ciemno. Chodź, kapturku, przywitaj się ze mną.
Babciu, masz jakiś dziwny głos. Dlaczego mówisz przez nos?
Jesteś głupia, ugryzła mnie osa. Zresztą nie wtrącaj się do mojego nosa.
Babciu, dlaczego jesteś taka zła?
Boś za długo do mnie szła. Zresztą nie pytaj już więcej.
Babciu, a gdzie są twoje ręce?
Pod pierzyną, bo mi marzną na zimnie. Przestań pytać i siedź tutaj przy mnie.
Ja się trochę boję, bo te zęby są jakieś nie twoje.
Dobre są każde zęby, które prowadzą do gęby. A że jeść tymi zębami wygodnie, zaraz ci to udowodnię.
Wilk połknął dziemuszkę, tak jak wróbel połyka muszkę. Oblizał się, jęzorem lasnął, nakrył się pierzyną i zasnął, nie troszcząc się więcej o nic. Ale to, moi drodzy, nie koniec. O nie! Bo właśnie z dąbrowy szedł w tamte strony gajowy. Posłuchał, co gil wyśpiewał, posłuchał, co szumią drzewa, potem jeszcze nadbiegła wiewiórka. I tak się dowiedział o losie czerwonego kapturka.
Ćwir, ćwir, ćwir. Czy słyszeliście już nowinę? Wilk zjadł babcię i czerwonego kapturka. Oj, niedobrze, oj, źle z nami. Któż nas teraz będzie karmił okruchami? Tak, tak, babcia zawsze złote serce miała i nad ptakami się litowała. Hej, nie kraczcie, w górę dzioby, przecież to idzie pan Gajowy. On na pewno radę zna, kiedy ktoś kłopoty ma.
Przez lasy, przez dąbrowy wędruje gajowy. Na trąbce w lesie gra i gra, a echo niesie tra-ra-ra. Ma broń nabitą w dłoni, ta broń go obroni. Nie straszny mu jest niedźwiedź zły, nie straszne mu są wilcze kły. Przez lasy, przez dąbrowy wędruje gajowy. Na trąbce w lesie gra i gra, a echo niesie tra-ra-ra. Ma broń nabitą w dłoni, ta broń go obroni.
Gajowy idzie, wydłuża krok, bo już dokoła zapada mrok i głos puchacza leci przez knieje. W oddali chatka babci widnieje. Idzie gajowy, patrzy przez szybkę. O, tu potrzebne działanie szybkie. Wchodzi do środka, zapalkę świeci i cóż zobaczył? Zgadnijcie, dzieci. Wilk pod pierzyną spokojnie chrapie, trzyma czerwoną czapeczkę w łapie, a brzuch ma taki pękaty, że zajmuje nieomal pół chaty. Gajowy mu przystawił do gardla dwururkę.
A kogo to ja widzę? To mój stary znajomy pan Wilk.
Ojej, po co tyle hałasu? Zapomniałem wrócić do lasu. Zaspałem, bo myślałem, że to niedziela. Błagam, niech pan nie strzela, litości, panie Gajowy. O, to pifpafka, strzelbunia kochana, nic się nie zmieniła. Nabita może?
Nabita, nabita! Przyznaj się, zjadłeś babcię i czerwonego kapturka?
Ojej, ojej, tylko nie strzelaj. Wiesz, jak ja się boję huku.
Pif, paf, pif, paf!
I wyobraźcie sobie, że z paszczy wyskoczyły mu obie. Potem się gajowemu rzuciły na szyję, ściskały go za ręce.
Niech nam pan Gajowy żyje.
100 lat!
Szkoda nawet wilka złego. Zszyję go starannie. Niech się cieszy wolnością.
Przeproś babcię i czerwonego kapturka.
Przepraszam,
Obiecuję, już nigdy nie zjem żadnej babci, ani żadnego czerwonego kapturka. Odtąd przejdę na dietę i będę jadł tylko trawę i jagody.
Wilku, czas się pożegnać.
A to co?
Proszę.
Bilet? Bilet? Ale to bilet w jedną stronę. Ja już tu nigdy nie wrócę.
Bierzesz czy nie?
Biorę, biorę.
No.
I my też już się żegnamy. Choć chwilami strasznie było, ale wszystko przecież dobrze się skończyło.
A ja na koniec wszystkim dobrą radę dam. Zawsze słuchajcie swoich mam.
I gajowego.
Dziękujemy przedszkolaczkom. Panie zabiorą je teraz z powrotem do klas. O, pan dyrektor jeszcze drugi gajowy.
Słuchajcie, no takiego występu jeszcze nie było, żeby nauczyciele występowali przed dziećmi. Ja mam dla was dobrą i złą nowinę. Do końca roku nie będzie przyrody, religii, polskiego, bo aktorzy jadą w tournée autobusem szkolnym po Polsce. Ale do szkoły wy będziecie jeździć rowerami. Oczywiście dzisiaj święto samorządności szkoły. Teraz prawdopodobnie z wychowawcami udacie się na spacer. Topimy, palimy marzanny, a potem odbiór do domu.